Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Oskar, witam was już w kolejnym filmie z top dziesięć driftów, czyli dziesięć klipów, które podbijają driftingowy internet na kanale Marquis, bo ktoś się przywalił, że nie podbijają driftingowego internetu. Słuchajcie, dzisiejsze nagrania zawierają, zawierają dużo Assetto Corsy, bardzo dużo Assetto Corsy. W dzisiejszym filmie będziecie mieli dużo mniej innych gier, a Assetto Corsa będzie jak najwięcej. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie własnoręcznie wziąć udział w tym moim takim wyzwaniu, w tych moich filmach, no to w opisie macie wszystko napisane. Nie przedłużam i widzimy się już na dziesiątym miejscu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz trzy procent zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Dziesiąte miejsce, na dziesiątym miejscu witam nas Oliwier w swojej S piętnaście na mapie Drift Playground. Dziękuję Ci, Oliwerze, za dostarczenie mi nagrania. Dzisiaj na miejscu dziesiątym z uwagi na to, że Drift Playground to jest bardzo prosta mapa. Niestety tutaj nie trzymasz, e, dobrych kątów, jeżeli o drift. No nic specjalnego, ale mówię sobie, a pokażę wam to, bo kolega w sumie aż tak najgorzej nie lata. Myślę, że dziesiąte miejsce jest jak najbardziej zasłużone. Na dziewiątym miejscu jest pan Dawid Sikora. Wiktor Sikor, to chyba twój brat jakiś czy coś, nie? Nie wiem w ogóle, czy to oglądasz. E, dziewiąte miejsce z uwagi na to, że mamy znowu Drift Playground, ale tutaj u kolegi wygląda to już troszeczkę lepiej. Dlaczego? Bo już kolega jedzie tutaj troszeczkę bardziej szeroko i te, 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 te drifty jakoś tak, no nie wiem, kurde, one są bardzo zbliżone do tego, co mieliśmy na dziesiątym miejscu, jednakże no moim zdaniem tutaj jest troszeczkę lepiej. Krzychu to jest Amelini Nowe. Na miejscu ósmym jest dzisiaj Krzysztof na mapie Bikerniki, ale nie wiem, co to jest w ogóle za jakaś śmieszna wersja mapy. Car X Drift Racing Online. To jest chyba jakaś starsza wersja. No ładny przejazd, jak to Car X. Bardzo prosto um, się jedzie na, na tej mapie, nic szczególnego. Wiem, bo sam nią jechałem i to jest najpopularniejszy mój film na TikTok, dlatego mówię, że fajnie, przyjemnie się jeździ. No i gratuluję ci ósmego miejsca, no. No siódme miejsce, na siódmym miejscu mamy ponownie Car X Drift Racing Online. Tym razem pan Solomon w S piętnaście, która jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, niebieskie neony. Mm, widzę, że to jest chyba nowa wersja Kinomoda, no, dlatego masz takie neonki. No ale co do driftu, bardzo fajnie latasz, bo to jest takie mm, smooth, takie bardzo płynne. No i jest to na mapie z Most Wanted, Need for Speed Most Wanted. Najprawdopodobniej jest to port po prostu z Assetto Corsy, tej mapy, którą zrobili. Bardzo fajnie to wygląda. Dzięki ci za nadesłanie nagrania, a my lecimy dalej.
Na miejscu szóstym mamy pana o niku Revon, na mapie chyba Meihan dwa tysiące dwadzieścia, o ile dobrze kojarzę i nie pomyliłem nazwy. Mamy pięknego, prześlicznego Mustanga R T R, Mustanga G T R T R, który ma podniesiony limit R P M-ów chyba do ośmiu i pół tysiąca czy coś takiego, bo te silniki V osiem w tych R T R-ach się strasznie wysoko kręcą. Bardzo ładny drift mamy, e, tutaj zaprezentowany, łącznie z dwoma kamerkami, kamerkę z zewnątrz taką filmową oraz wewnątrz to, co widzi kierowca podczas jazdy. Bardzo mi się to podoba, bardzo ci fajnie drift wyszedł, oprócz tej ostatniej prostej, bo to mogłeś już przyciągnąć to do końca, no ale widzę, że wolałeś chyba taki malutki backward ewentualnie sobie zrobić. Bardzo fajne nagranie. Na miejscu piątym pierwszą piąteczkę zamyka nam Chrety w Nissanie R trzydzieści cztery i jakby tutaj śmiesznie na, na, te nagranie wygląda, bo kolega, e, jedzie czerwonym, e, R trzydzieści cztery, dokleja się do żółtego R trzydzieści cztery, a za nimi Supra M K pięć próbuje coś działać, w ogóle też się próbuje jakoś wkleić, ale tak trochę mu nie wychodzi. Jakby na tej Suprze się nie skupiamy, ten gościu w Suprze jeździć nie potrafi. E, tutaj koledzy fajnie się w Skyline'ach dokleili i na nich się skupmy. E, bardzo ładny przejazd, bardzo mi się podoba, bardzo szeroko koledzy, e, jeżdżą, no i nie odstają od siebie na krok. Na miejscu czwartym mamy Super M K pięć Bikerniki, znowu ponownie w Assetto Corsie. E, tym razem pan S D P Teletubiś, S D P, no czyli wiadomo, z najlepszego klubu na świecie. E, no i co? Przejazd z H D-em z Forza Horizon cztery, fajny, fajny ten H D w ogóle jest tak by the way. E, swoją drogą. E, fajny przejazd, e, bardzo szczegółowy, troszeczkę tam koledzy się wyleciało, ale reasumując, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, e, bo ja to jestem w ogóle pod wrażeniem, jestem z ciebie dumny, że dałeś radę pojechać cały czas przy tej ścianie na ostatnim tym półkolu, tak, czy jak to się nazywa, no ostatni zakręt w każdym razie został zrobiony idealnie pod ścianą, dlatego dzisiaj jesteś kolego na miejscu czwartym, no bo to nie jest nic prostego, tym bardziej w Assetto Corsie, tym bardziej tą Suprą, e, z paczki W D T, bodajże o ile dobrze pamiętam, która ma ponad osiemset koni. Na miejscu trzecim, na ostatnim miejscu podium mamy Mateusza Kuchcika i pan Mateusz dostanie ode mnie kopa w dupę, e, bo nie powinienem przyjąć tego nagrania, ale przyjąłem, bo bardzo fajny przejazd masz tym Mustangiem R T R. Nie masz ani niku napisanego w tytule, ani napisu top dziesięć i ja nie wiem, dlaczego ty przesłałeś mi to nagranie, domyślam się tylko, że to do mojej serii, ale nie napisałeś nic, po prostu to było nagranie i tam przejazd chyba napisał, czy coś takiego. A ja sobie myślę, no fajnie, ale nie wiem, o co chodzi, nie? Także widzowie, pamiętajcie, w tytule musicie mieć napisane to, co jest w opisie teraz. Zajrzyjcie sobie do opisu tego filmu i zobaczcie, jaki musi być tytuł maila, który do mnie podsyłacie, żebym ja wiedział, po co podsyłacie do mnie te maile. Bo ja maili dostaję na, na, na ten adres mailowy bardzo dużo i nie jesteście jedynymi osobami, które do mnie na, na niego piszą. Ale dobra, już nie zważając na to, bardzo ładny przejazd, e, w trasie górskiej, też trudnym samochodem, bo Mustang R T R jest bardzo trudnym samochodem o dużej mocy. E, także jestem zadowolony z tego, jak to wygląda, bo <laughs> o, droga jest o wiele ciaśniejsza niż, e, myślałem, że będzie, jak sobie na początku odpaliłem to nagranie.
No, czasami w niektórych miejscach auto ledwo co się mieści i w ogóle jestem zadowolony, że kolega w nic nie uderzył, dlatego jest na miejscu trzecim. Myślę, że idealnie zasłużone. Na miejscu drugim mamy pana Jetixa, który driftuje kocurem na arenie. Bardzo fajny w ogóle samochód. E, sam będę musiał sobie go znaleźć w takim razie z modyfikacji, bo bardzo chętnie bym się nim przejechał. E, no i co, bardzo dokładny drift przy ścianach. To nie jest bardzo prosta trasa, to jest bardzo trudna trasa nawet, rzekłbym, bo jest też trasą e, ciężką do nauczenia się, że tak powiem, tylko trzeba, trzeba dużo na niej jeździć, żeby umieć na niej jeździć. Tu kolega najwyraźniej jeździ dużo, no bo nie uderzył w żadną ścianę, nie było żadnego nawet kiss the wall, a mimo wszystko był bardzo blisko. No nic mu się nie stało, przeżył i nawet dotarł na miejsce drugie. Gratuluję ci bardzo. No i co, na miejscu pierwszym jest pan Paweł Orzechowski. To ja powiem może tak, Paweł, bardzo cię proszę, daj sobie na chwilę spokój, tak na miesiąc, e, tak jak e, Czero z poprzednich filmów, żeby ludzie, którzy potrafią jeździć nie tak jak wy, trochę gorzej, ale jednak mieli szansę wejść na to pierwsze miejsce, bo cały czas wy zajmujecie te pierwsze miejsce. No i po prostu jakbym nie dał ciebie na pierwszym miejscu, to ludzie by mnie zjedli. Dlaczego? Bo ty naprawdę potrafisz jeździć i twój przejazd nadaje się na pierwsze miejsce jak najbardziej. Jednakże kurde bele, zaraz ktoś mi naprawdę powie, że to jest ustawione, że ja cię daję, bo cię lubię. Nie, nie dlatego cię daję. Daję ci między innymi dlatego, że umiesz jeździć. No lubię cię to swoją drogą, ale umiesz jeździć. Gdyby nie to, by cię tu nie było. No congratulations, możesz otwierać, słuchaj, Piccolo i świętować, bo któryś raz z kolei jesteś na pierwszym miejscu i dzięki za podesłanie nagrania. No i dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze zestawienie filmów wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę pod dzisiejszym filmem. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat dzisiejszych nagrań. Ja się z wami żegnam na koniec. Standardowo zaproszę was na mojego Instagrama, do którego link jest w opisie. Są tam gorące zdjęcia Oskara oraz Ani. No i na mojego TikToka, na którym robię z siebie... Yy, no nie, nie powiem tego, <laughs> haha, robię z siebie dobrego gościa, który jeździ na kierownicy. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć!
What?